Śrutownica z komputerem PLC znacznie poprawia wydajność obróbki i pozwala wprowadzić oszczędności do procesu śrutowania. Dowiedz się więcej, oglądając ten film. Komputer PLC to duży i nowoczesny monitor w maszynach wirnikowych. Ma dotykowy i kolorowy panel z menu w języku polskim, dzięki czemu każdy może się nim posługiwać. Co możesz dzięki niemu zyskać? Większą wydajność pracy dzięki opcji zapamiętywania ustawień. Sterowanie parametrami maszyny, w tym ruchem zawieszek, mocą turbin i kątem turbin. Dzięki temu precyzyjnie oczyścisz detale nawet w trudno dostępnych miejscach. Diagnostyka i zdalne usuwanie usterek dadzą pełną kontrolę nad procesem. Ponadto zaawansowany zespół czujników i ustawień pomoże zwiększyć bezpieczeństwo pracy i przyspieszyć reakcję na ewentualne problemy. Chcesz poznać więcej zalet śrutownic wirnikowych z komputerem PLC? Skontaktuj się z nami telefonicznie lub mailowo.